Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będą ćwiartki z kurczaka pieczone w piekarniku. Kurczaka należy najpierw ponakrajać. Porządnie. I od razu rzucam na blachę. Mam 6 łódek. Teraz zrobimy marynatę. Zobaczcie, mam tutaj jogurt grecki, do którego wrzucam 3 łyżeczki, takie duże chrzanu. Takiego chrzanu ze słoiczka. Wcieram 5 ząbków czosnku. Dodaję płaską łyżkę soli i płaską łyżkę czarnego pieprzu. I teraz smaruję mięso. Robię to od razu na blaszce. Tak przygotowanego kurczaka zostawiam na jakieś 1,5 godziny, żeby przeszedł marynatą. Czekałem jakieś 2 godziny. Teraz czas wstawić kurczaka do piekarnika. Tak przygotowanego kurczaka wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na mniej więcej godzinę czasu. A więc do zobaczenia za godzinę. Aha, i chociaż raz odwróćmy go w trakcie pieczenia. Tak w połowie. Kurczaki gotowe. Wyglądają naprawdę apetycznie, więc teraz wykładam na talerz i za chwilę jednego spróbujemy. I obiadzik jak znalazł, co? I teraz jednego spróbujemy. Są delikatne i soczyste. Skórka z wierzchu chrupiąca. Pycha. Wow.
Kurczaki to się w ogóle powinno łapami jeść. Wtedy smakują najlepiej. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. I pamiętajmy, gotujemy szybko, tanio i smacznie.